W dwa tysiące dziewiętnastym roku mennica Royal Australian Mint zdecydowała się na ciekawy ruch. Zaproponowała nową serię monet o nietypowym trójkątnym kształcie. Głównym tematem tej serii miały być cztery statki, które rozbiły się u wybrzeży zachodniej Australii. Wspólną i unikalną cechą monet miał być ich kształt. Mamy tutaj do czynienia z trójkątem równobocznym o boku około trzydziestu sześciu milimetrów, którego rogi są zaokrąglone, a grubość sięga aż czterech i pół milimetra. Rant jest gładki. Monety wykonano ze srebra próby dziewięć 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 i wszystkie ważą jedną uncję trojańską. Nakład podstawowej wersji wynosi dwadzieścia tysięcy sztuk. W ofercie pojawiły się także srebrne monety w wersji antycznej o nakładzie tysiąca sztuk oraz monety złote o symbolicznym nakładzie dwustu pięćdziesięciu sztuk. Na pierwszy ogień poszła Batavia, galeon zbudowany w Amsterdamie w roku tysiąc sześćset dwudziestym ósmym i należący do holenderskiej kompanii wschodnioindyjskiej. W swoim dziewiczym rejsie do Indii Wschodnich zboczyła ona z kursu i rozbiła się o rafę otaczającą wyspę Beacon, leżącą tuż przy zachodnim wybrzeżu Australii. Ponad trzysta osób załogi udało się uratować, ale czterdzieści niestety utonęło. Mała grupa marynarzy pod dowództwem kierownika wyprawy François Pelsaerta wykorzystała dziesięciometrową łódź ratunkową, aby przepłynąć przez ocean do Dżakarty. Zajęło im to aż trzydzieści trzy dni, ale potem natychmiast zorganizowano statek ratunkowy, który niezwłocznie wyruszył w rejs. Po powrocie okazało się, że w grupie rozbitków doszło do buntu, w trakcie którego zabito sto dwadzieścia pięć osób, w tym kobiety i dzieci. Buntownicy zaplanowali porwanie statku ratowniczego, ale na szczęście im się to nie udało. Winni zbrodni zostali skazani i straceni. Oszczędzono tylko dwie osoby, które pozostawiono na wybrzeżu i które najprawdopodobniej przeżyły, wtapiając się w środowisko lokalnych aborygenów. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym wydobyto część wraku Batawii wraz z zatopionymi elementami jej wyposażenia. Można je teraz oglądać w Muzeum Morskim Australii Zachodniej Fremantle. Na rewersie monety mamy przedstawiony wizerunek statku, a po obrocie monety o sto osiemdziesiąt stopni zobaczymy nazwę statku, rok tysiąc sześćset dwudziesty ósmy, a także wagę monety i próbę srebra. Awers przedstawia tragiczne wydarzenia, do których doszło podczas buntu w grupie pozostawionych rozbitków. W tle widać tonącą Batawię, a na dole napis one dollar. W górnej części monety umieszczono wizerunek Elżbiety drugiej zaprojektowany przez Judy'ego Clarka oraz napisy Elizabeth the Second, Australia i rok dwa tysiące dziewiętnasty.
Drugą monetę z serii poświęcono statkowi Vergulde Draeck, którego nazwę można przetłumaczyć jako pozłacany smok. Został on skonstruowany w Holandii w tysiąc sześćset pięćdziesiątym trzecim roku, miał długość prawie czterdziestu dwóch metrów i masę dwustu dziewięćdziesięciu ton. W tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym roku statek wypłynął z Przylądka Dobrej Nadziei w południowej Afryce do siedziby handlowej Holenderskiej Kompanii Wschodnioindyjskiej w Dżakarcie. W nocy dwudziestego ósmego kwietnia tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku Vergulde Draeck uderzył w rafę koralową w połowie drogi między przybrzeżnymi miastami Seabird i Ledge Point w zachodniej Australii. Na pokładzie znajdowało się stu dziewięćdziesięciu trzech członków załogi, osiem skrzyń srebrnych monet o wartości prawie osiemdziesięciu tysięcy guldenów oraz towary handlowe o wartości ponad stu tysięcy guldenów. Uważa się, że sto osiemnaście osób zginęło podczas katastrofy. Ocalało siedemdziesięciu pięciu rozbitków, w tym kapitan statku Pieter Albertszoon i jego zastępca. Mieli ze sobą łódź ratunkową wraz z niewielką ilością prowiantu i zapasów wyrzuconych na brzeg. Dziewięć dni po zatonięciu statku kapitan i sześciu członków załogi wyruszyło w łodzi ratunkowej do Dżakarty. Dystans dwa tysiące czterysta kilometrów pokonali w czterdzieści jeden dni, a gdy dotarli do celu, byli na granicy śmierci z głodu i wycieńczenia. Dwa statki pierwszej wyprawy ratunkowej wypłynęły z Dżakarty już siódmego czerwca tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku. Niestety po dopłynięciu na miejsce rozpoczęte tam poszukiwania rozbitków zakończyły się porażką. W ciągu następnych trzech lat wysłano jeszcze trzy wyprawy ratunkowe, żadna z nich nie odnalazła zaginionej załogi pozłacanego smoka. W tym przypadku na rewersie monety także mamy wizerunek statku płynącego na pełnym morzu. Gdy go odwrócimy do góry nogami, zobaczymy wstęgę trzymaną przez dwa smoki, na której widnieje nazwa statku. Nad nią mamy jeszcze oznaczenie wagi i próbę srebra. Awers przedstawia tragiczne wydarzenia mające miejsce tuż po katastrofie, gdy podczas ewakuacji zginęło stu osiemnastu członków załogi. U dołu mamy otwarte skrzynie z monetami przewożonymi przez statek, a jeszcze niżej napis one dollar. W górnym rogu znajdziemy wizerunek Elżbiety drugiej oraz otaczające go napisy Elizabeth the Second, Australia i rok emisji, w tym przypadku dwa tysiące dwudziesty. Trzecią monetę poświęcono statkowi handlowemu Zuytdorp, którego nazwę można przetłumaczyć jako południowa wioska. Podobnie jak poprzednie statki, on także był własnością holenderskiej kompanii wschodnioindyjskiej. Dnia pierwszego sierpnia tysiąc siedemset jedenastego roku Zuytdorp został wysłany z Holandii do portu handlowego w Dżakarcie z ładunkiem świeżo wybitych srebrnych monet. Statek nie dotarł do celu i nigdy więcej o nim nie słyszano.
Nie podjęto żadnych poszukiwań, prawdopodobnie dlatego, że nikt nie wiedział, czy statek został zrabowany przez piratów, czy rozbił się, a jeśli tak, to gdzie. W połowie dwudziestego wieku miejsce spoczynku wraku Zuytdorp zostało zidentyfikowane w odległej części zachodniego wybrzeża Australii, między Kalbarri a Zatoką Rekinów, około czterdziestu kilometrów na północ od ujścia rzeki Murchison. Dzisiaj ten dziki odcinek wybrzeża jest nazywany klifami Zuytdorp. W latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych dwudziestego wieku Western Australian Museum prowadziło eksplorację wraku głównie pod kątem odzyskania srebrnych monet. Bardziej szczegółowe prace historyczne rozpoczęły się dopiero w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym. Tradycyjnie już rewers monety przedstawia tytułowy statek w pełnym ożaglowaniu. Pod spodem, pomiędzy dwiema postaciami trzymającymi tarcze herbowe w rękach, rozpięta jest wstęga z nazwą statku. Znajdziemy tam także rok tysiąc siedemset dwanaście oraz informacje o wadze monety i próbie srebra. Awers przedstawia moment katastrofy i rozbitków walczących o życie w jednej z szalup ratunkowych. Pod spodem mamy napis one dollar oraz srebrne monety rozsypane pomiędzy szczątkami ludzkimi. Czwartym uwiecznionym na monecie statkiem był Zeewijk, wybudowany w tysiąc siedemset dwudziestym piątym roku dla holenderskiej kompanii wschodnioindyjskiej. Swój dziewiczy rejs statek wypłynął w listopadzie tysiąc siedemset dwudziestego szóstego roku, kierując się z Holandii do Dżakarty. Na pokładzie znajdowało się dwustu ośmiu marynarzy i żołnierzy oraz ładunek materiałów budowlanych i monety o wartości ponad trzystu tysięcy guldenów. Kapitanem został Jan Steins z Middelburga i to był jego debiut na tej funkcji. Każda z przedstawionych na monetach historii ma wspólny mianownik, bo każdy statek płynął do Dżakarty. W tamtych czasach nie było jeszcze kanału Sueskiego, więc opływano całą Afrykę. Najkrótsza droga z południa Afryki do Dżakarty wiedzie na północny wschód poprzez bezkres Oceanu Indyjskiego. Żeglarzom rekomendowano jednak korzystanie z silnych zachodnich wiatrów, tak aby zbliżyć się do zachodniego wybrzeża Australii i wtedy odbić na północny wschód. Ten, kto decydował się zbliżyć do Australii nadmiernie, ryzykował rozbicie się na rafach koralowych i małych wyspach rozsianych wzdłuż tego niezbadanego wtedy wybrzeża. Podobny los spotkał Zeewijk. Jego niedoświadczony kapitan, pomimo sprzeciwów sternika, zbliżył się do wybrzeża Australii na zbyt małą odległość. Wieczorem dziewiątego czerwca tysiąc siedemset dwudziestego siódmego roku statek uderzył w grupę wysp znajdujących się sześćdziesiąt kilometrów na zachód od dzisiejszej miejscowości Geraldton. Uderzenie spowodowało zerwanie steru i oderwanie głównego masztu, ale statek nie zatonął natychmiast. Na skutek ciężkich warunków zaraz po katastrofie, przy próbie wodowania łodzi, śmierć poniosło dziesięć osób. W późniejszych dniach sukcesywnie przenoszono ludzi i towary z niesprawnego statku na znajdującą się w pobliżu Gun Island.
Ponad miesiąc po katastrofie grupa jedenastu marynarzy pod kierownictwem pierwszego oficera wyruszyła na małej łodzi ratunkowej do Dżakarty w celu wezwania pomocy. Niestety nikt więcej o nich nie słyszał. Korzystając z materiału pozyskanego z wraku i dostępnych drzew namorzynowych, rozbitkowie skonstruowali szalupę o długości dwudziestu metrów i szerokości sześciu metrów. W marcu tysiąc siedemset dwudziestego dziewiątego roku osiemdziesięciu ośmiu marynarzy wyruszyło nią do Dżakarty. Sześć osób zmarło w trakcie miesięcznej podróży, ale pozostałe osiemdziesiąt dwie osoby dotarły do celu. Finał historii był taki, że kapitan Jan Steins został oskarżony o utratę Zeewika i fałszowanie dokumentacji statku. Został uznany za winnego, a przez to stracił swoją pozycję, pensję i majątek na rzecz kompanii. Rewers monety znów przedstawia tytułowy statek, tylko tym razem widoczny bardziej od przodu. Pod nim znów mamy odwrócone napisy z nazwą statku, wagą monety i próbą srebra. Na awersie pokazano rozbitków, którzy ciężko pracują przy budowie szalupy ratunkowej, która ostatecznie dowiozła ich do Dżakarty. Znów mamy tam napis one dollar, a u góry popiersie Elżbiety drugiej z napisami Elizabeth the Second, Australia i rokiem dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Czwarta moneta z serii była ostatnią i dotarła do mnie pod koniec lutego, co było bezpośrednią przyczyną do nagrania tego filmu i nie umieszczania jej w materiale o lutowych nowościach. Wszystkie monety z serii są jeszcze dostępne u europejskich dealerów. Nawet dla pierwszych z nich premium nie odjechało zbyt wysoko, można więc je kupić wydając kwotę w okolicach czterdziestu euro. Ciągła dostępność i brak wzrostu ceny mogą jednak sugerować, że seria nie cieszyła się dużym zainteresowaniem i wchodzenie w nią obecnie może być inwestycją polecaną tylko najbardziej zagorzałym miłośnikom tematyki marynistycznej. Ja się do takich nie zaliczam, ale serię skompletowałem głównie dlatego, że zaintrygował mnie kształt monet, a pierwsze z nich kupowałem w kwotach na poziomie stu dziesięciu do stu dwudziestu złotych, a więc niezbyt wygórowanych patrząc na dzisiejsze ceny bulionu. Poza tym monety są ładne, choć jak na swoją cenę i nakład Royal Australian Mint mogłaby się trochę bardziej przyłożyć do uniknięcia problemu milk spotów. Na moich egzemplarzach są one widoczne, choć nie jest ich dużo i nie zajmują dużej powierzchni. To jednak nie jest tani bulion, tylko monety z zauważalną premią, więc moje wymagania są tutaj troszeczkę większe. To wszystko w tym odcinku. Tradycyjnie już dziękuję za uwagę, zapraszam do komentowania i oglądania innych filmów na tym kanale. Do usłyszenia.